Partnerem medialnym programu jest Antyradio. Sponsorem programu jest Triumph Polska. Marka A D B L, producent profesjonalnych kosmetyków samochodowych. Auta dla przyjaciół kropka p l, import pojazdów na zamówienie. Kamery Mio, nowa jakość nocnych nagrań. Sponsorem programu jest marka Indian Motorcycle. Witajcie w Motośladzie. Dziś w programie Borys Bokin z firmy B-Motor opowie o produktach Wunderlich. Zobaczycie relację z siódmego spotkania klasycznych triumfów, na które przyjechał także profesor Igor swoim nowiutkim motocyklem. Borysa znam od wielu, wielu lat, chyba nawet dłużej niż znam Pawła ze stajni motocyklowej. Znam go masę lat. Borys sprzedawał osprzęt do motocykli, do chopperów, do sportów, szyby i tym podobne rzeczy. Wtedy, kiedy jeszcze niewiele firm w Polsce tym się zajmowało. Teraz rynek jest zapełniony wszelkiego rodzaju produktami. Wchodzimy do internetu, klik, już mamy. Tak też można postąpić z nowym, e, nowym sklepem Borysa, bo tam jest mnóstwo znakomitych produktów, ale głównie dla ludzi, którzy uwielbiają wyprawy e, do motocykli typu B M W tysiąc dwieście G S, Afryki i tym podobnych sprzętów. Podejrzewam, że chyba B M W głównie.
Tak, oczywiście, bo od paru lat, no nie wiem, chyba już z dziesięć lat będzie, jak zainteresowałem się firmą Wunderlich, to jest znana firma niemiecka, która zajmuje się już od trzydziestu ponad lat akcesoriami do motocykli B M W. Oni zaczęli od Yamahy X S, X T, ale od wielu lat robią same B M W, reklamują się jako firma numer jeden, jeżeli chodzi o najlepsze jakościowo wyroby dla tych motocykli. Zakres artykułów jest bardzo, bardzo szeroki. I nie powiem, ale te artykuły rzeczywiście wyglądają trochę lepiej niż konkurencja. Rzecz gustu jest kto co woli, ale jest wykonane fajnie.
Paweł, kiedy pojawiłem się u ciebie i wspomniałem o tym, że odwiedzi nas Borys Bokin i wspomniałem o firmie Wunderlich, powiedziałeś, znamy. Nawet na jednym z motocykli, który stoi tutaj u ciebie, pokazałeś mi elementy z tej firmy.
Tak, no niewątpliwie jest to lider, jeżeli chodzi o akcesoria motocyklowe. To, co mogę Ci powiedzieć od nas jako serwisu motocyklowego, tak? My bardzo lubimy te akcesoria, za jedną zwłaszcza rzecz. Dzisiaj tych akcesoriów na rynku jest masę, tak? Od jakichś tanich Chińczyków po tak jak tutaj półkę najwyższą, tak? Bo niewątpliwie Wunderlich jest półką najwyższą, jeżeli chodzi o akcesoria.
Dla nas jako serwisu najważniejsza jest jedna rzecz, łatwość montażu, tak, żeby to było intuicyjne, że jeżeli ja dostaję jakąś rzecz do zamontowania, mniej lub bardziej potrzebną, to nie tutaj nie o to chodzi, tak, czy to jest osłonka jakiejś pompy hamulcowej, czy to jest wręcz cały zestaw kufrów. Dla mnie jako serwisu najważniejsze jest to, żeby po pierwsze to się łatwo montowało, bo prędzej czy później będzie trzeba to do jakiegoś zabiegu serwisowego zdemontować. Druga rzecz, za którą ja sobie bardzo chwalę tego typu rzeczy, to widać, że są to bardzo mocno przemyślane akcesoria. Nie tylko pod względem takim, że klient jest zadowolony, bo coś jest ładne, tak? No bo ludzie kupują oczami, natomiast my jako mechanicy musimy z tym pracować, tak? Ja nienawidzę akcesoriów, które na przykład, gmole są najlepszym tego przykładem. Kupujemy sobie gmol, gmol jest fajny, pancerny, świetnie, tylko do każdego najmniejszego zabiegu potem trzeba ten gmol demontować. Ludzie też sobie muszą zdawać z tego sprawę, że jeżeli takie rzeczy wykonują inżynierowie, planują to, tak, to oni przewidują takie rzeczy. I na pewno te produkty z wyższej półki są do tego przystosowane. Te tanie produkty często bardzo szybko tracą swoją fajność ceny kosztami obsługi serwisowej, no bo jeżeli ja do jakiejkolwiek, choćby wymiany oleju, muszę te gmole ściągać, zakładać, to niestety ktoś musi za to zapłacić i zapłaci za to klient, no bo to są roboczo godziny. I to też jest istotne, na to też należy zwracać uwagę. To jest też kolejna rzecz, przy której trzeba się kierować wyborem właśnie produktów typu akcesoria w motocyklach, tak?
Co najlepiej się sprzedaje z Wunderlich?
Ja mogę tylko powiedzieć o swoich doświadczeniach, ale one się, podejrzewam, pokrywają z innymi firmami. Trudno powiedzieć o jakimś produkcie numer jeden, ale mam taką jakby grupkę artykułów, które są naprawdę dobrze znane. Pierwszy numer to jest poszerzenie stopki. Artykuł ten absolutnie nie, nie jest taki sam, jak pozostałe firmy produkują. Jest to rzeczywiście tylko i wyłącznie pomysł Wunderlicha, fajnie wykonany, frezowane, praktyczne. To jest jeden artykuł. Jeden taki artykuł wydawałoby się niezbyt, niezbyt interesujący, ale to jest folia ochronna na wyświetlacz T F T. Tak? Inny artykuł, na przykład obniżenie siedzenia o dwa centymetry, o, przepraszam, o jeden centymetr, pomyliłem się. Dla niektórych, szczególnie G S-y, są bardzo wysokie. Ten jeden centymetr może być już tym ratunkiem. Jeszcze mamy inne artykuły, które na przykład czasami się sprzedaje. Nie są to może tak często, ale rzeczy związane z szybami, czyli wzmocnienie szyby. Z tego co ja wiem od użytkowników motocykli G S-ów szczególnie, szyby te obojętnie w jaki sposób mają tendencję do e, migotania. To się wzmacnia. Są też deflektory dla osób wyższych. Te deflektory z elementem aluminiowym pięknie wykonane, naprawdę przemyślane. Możliwość regulacji w każdą stronę. To są rzeczy, które nawet jako mechanika, czy powiedzmy osobę tylko od strony, patrzącą od strony tylko wizualnej, oko cieszy, bo to jest takie wymuskane.
Panowie, ja jestem człowiekiem, który stara się tak działać, żeby zaprzyjaźnione firmy były w stanie ze sobą współpracować. Doszedłem do wniosku, że jeżeli ktoś wypatrzy na stronie, tu się pojawia Facebook firmy B-Motor, wypatrzy jakiś jakąś część, która będzie mu pasowała, to może ją zamówić, wysłać od razu do ciebie i ty ją zamontujesz.
Jasne, jak najbardziej. Są to akcesoria, które my bardzo lubimy montować. Nie jest to nam obca firma, tak? Montujemy to od parunastu lat już tak naprawdę, bo, bo, bo tutaj jak yy, zauważyłeś, no jest to od wielu lat na rynku. To nie jest nowość, tak? I, I gdzieś tam bardzo chętnie to zamontujemy, można tak zrobić jak najbardziej. Bardzo często w ten sposób właśnie robimy z firmami, z którymi współpracujemy, bo my, jak dobrze wiesz, trzymamy się trochę daleko od handlu, zajmujemy się tym, czym się zajmujemy. My, my jesteśmy od serwisu, będziemy serwisować, montować bardzo chętnie, natomiast zamówienia prosimy kierować tutaj bezpośrednio. Można sobie coś zamówić, wysłać do nas, my to chętnie zamontujemy.
Mam nadzieję, że adres Pohulanka, firma, o której mówimy, będzie bardzo często w twoich zamówieniach się pojawiała.
Oby tak było, zobaczymy, czas pokaże.
Pozostaje jeszcze zamówić ciepły kapturek na pieprzniczkę, jak mówił John Cleese kiedyś, i wtedy macie komplet. Zatem firmy są już zbliżone do siebie, ja jestem szczęśliwy i tak powinno być. Sponsorem programu jest Triumph Polska. Marka A D B L, producent profesjonalnych kosmetyków samochodowych. Auta dla przyjaciół kropka p l, import pojazdów na zamówienie. Kamery Mio, nowa jakość nocnych nagrań. Sponsorem programu jest marka Indian Motorcycle. Są takie zloty, na które można przyjechać w ostatniej chwili, zapisać się na taki zlot, zadziałać i takie zloty staramy się reklamować. Natomiast w przypadku tego zlotu, zlotu klasycznych triumfów, sytuacja jest odmienna, ponieważ miejsca są już zajęte grubo, grubo wcześniej.
Tak, sytuacja jest zgoła odmienna, bo miejsca są zajęte właściwie tydzień po uruchomieniu listy zgłoszeń, co miało miejsce w lutym i w ciągu tygodnia wpłynęło sto czterdzieści zgłoszeń na tegoroczną imprezę.
No właśnie, i to jest <laughs> charakterystyczne do zlotu Triumpha, że ci ludzie zaraz się zapisują, natychmiast chcą być, bo wiedzą, jak super klimaty tutaj panują. Ja jestem w tej chwili trzeci raz na zlocie Triumfów, sam już wreszcie własnym Triumfem, Rocketem. I powiem ci, że zawsze uwielbiam tę organizację, uwielbiam to, że wybieracie bardzo fajne miejsca, takie klimatyczne niesamowicie. I co ciekawe, te miejsca są w różnych punktach Polski, tak żeby co roku ktoś miał bliżej i wygodniej.
Tak, trochę tak to wygląda, że staramy się dobierać te miejsca tak, żeby naszym Uczestnikom było sympatycznie. Robiliśmy rzeczywiście zlot na Mazowszu, pod Płockiem, robiliśmy wiele razy zloty w Małopolsce, ale także w Świętokrzyskim, także można powiedzieć, że impreza się przemieszcza z roku na rok w różne miejsca.
Dobra, to teraz słówko na temat przyszłego roku. Z tego co wiem, to ilość triumfistów, tak to określę, zwiększa się niesamowicie. Na motocykle w salonach trzeba już w tej chwili czekać i zapisywać się na konkretny motocykl. Co będzie, jeżeli w przyszłym roku czterysta, pięćset osób będzie chciało przyjechać na imprezę?
Nie spodziewamy się aż takiego wzrostu, ale myślę, że będziemy myśleć i tak, niezależnie od tego, ile osób się zapisze, nad tym, żeby ta impreza miała troszeczkę inny charakter, ponieważ jak sam dzisiaj widziałeś, na trasę wyjeżdża ponad sto motocykli, jest w to zaangażowanych w całą tą imprezę. Obliczałem dzisiaj łącznie z mediami ponad dwadzieścia osób w ciągu pół roku.
Dobra, to teraz słówko na temat atrakcji, bo wiadomo, przyjazd, konsolidacja, wieczorne rozmowy, tego typu rzeczy. Natomiast przejażdżka, była dzisiaj też przejażdżka. Jakie punkty były odwiedzane?
Dzisiaj mieliśmy trasę, która liczyła prawie sto czterdzieści kilometrów. Bardzo takie charakterystyczne punkty dla tego regionu oczywiście. Jesteśmy na Podbeskidziu, dodam. To Góra Żar, na którą dostaliśmy możliwość wjazdu właściwie do samego końca. Dzięki P G S za to dziękujemy. I Kocierz. To są takie charakterystyczne punkty, które dla miejscowych motocyklistów i jakby motocyklistów też z Małopolski są bardzo, bardzo znane i bardzo cenione. Trasy są kręte, miejscami biegną lasami, miejscami przez fajne, urocze doliny, ale są na tyle trudne, że po stu czterdziestu kilometrach przyjeżdżasz i jesteś zadowolony, że już się skończyło.
No i jeszcze w niedzielę jest jeszcze jeden wyjazd prawdopodobnie.
Tak, w niedzielę jedziemy po śniadaniu już tak, taki krótki objazd i kończymy go na zamku w Suchej Beskidzkiej. Jedziemy tam, żeby zobaczyć tak zwany Mały Wawel i stamtąd uczestnicy pojadą już do domu.
Właśnie, to jest program. Jedzenie fajne. Wszystko jest zorganizowane znakomicie. Wszyscy mamy takie opaski, które nas uprawniają do tego, żeby coś tam przekąsić. Cała ekipa, która pracuje przy zlocie, jest bardzo miła. Wcześniej trzeba było podać rozmiary koszulek. Bardzo mnie rozczuliło to, jak dla Magdy, która się pojawiła, koszulka była specjalnie w paczuszce napisane Magda i X S, X X S, znaczy X S.
Tak, mamy dwie wspaniałe panie, które obsługują nasze biuro i właściwie pracują przy imprezie już od początku tego roku. Same zgłoszenia, kontakty z uczestnikami, maile, uzgodnienia to właściwie w większości są na jej głowie, ale także związane tematy z wydawaniem tych wszystkich gadżetów, czy też z doborem rozmiarów. Sami wiecie, że przy takiej masie osób jest trochę z tym pracy, ale staramy się wprowadzać co roku coś nowego. W tym roku po raz pierwszy nie mieliśmy koszulek, tylko takie bluzy, jak Olek ma na sobie. Były też czapki zimowe, bo spodziewaliśmy się, że może być tu troszeczkę zimno rano. Były też nowe piny klasycznego Triumpha Polska.
I myślę, że w tym roku trafiliśmy z tymi gadżetami, bo słyszałem, że opinie są same pozytywne w sumie.
Genialne. Jedna bardzo ważna rzecz, bo jeżeli facet, który jeździ Triumfem na co dzień, ma kobietę, która jeździ motocyklem innej marki, czy on może się pojawić na zlocie z kobietą, czy ona może przyjechać motocyklem innej marki?
Tak, oczywiście jest takich sporo par, które przyjeżdżają dwa motocykle. Panie czasami przyjeżdżają na motocyklach o trochę mniejszych pojemności innych marek. Czasami przyjeżdżają razem ze swoimi partnerami jako, jako plecaki i świetnie się tu bawią, mam nadzieję.
No, trudno się nie bawić dobrze, kiedy dookoła tacy fajni ludzie. Jak to jest możliwe, że marka Triumph skupia tak fajnych ludzi? Wczoraj gadaliśmy chyba do pierwszej czy drugiej w nocy z całą ekipą. Same ciekawe postaci, sami bardzo kulturalni, fajni, mili ludzie.
Myślę, że akurat na to pytanie odpowiedź jest bardzo prosta. Tu cię zaskoczę, bo to jest tak indywidualna marka, że skupia się wokół niej sporo indywidualności i to widać właśnie po tej imprezie. Przyjeżdżają ludzie naprawdę całego przekroju jakby zawodowego i świetnie się ze sobą czują, świetnie, mam nadzieję, się tu bawią, ale też kochają Triumpha i to widać.
Dobrze, przyszły rok pewnie jeszcze nie można powiedzieć, gdzie to będzie. Mniej więcej wiadomo, kiedy to będzie. Natomiast jak długo trwa praca nad przygotowaniem takiej imprezy?
Właściwie zaczynamy kilka tygodni po poprzedniej imprezie. Ustalamy pewne rzeczy z prawie rocznym wyprzedzeniem i ta praca z przerwami trwa właściwie aż do, do odbycia się imprezy, czyli przygotowujemy ją około dziesięć do jedenastu miesięcy.
Więc to powiem Ci jedno, dzięki Ci wielkie i całej ekipie, o której wspominałeś za tę robotę, to naprawdę wielki szacunek, bo kupa pracy włożona po to, żeby dość duża grupa ludzi miała okazję się dobrze bawić. Dzięki wielkie i spotykamy się za rok.
Dokładnie tak. Zapraszam wszystkich za rok i ciebie również, Olku.
Całą historię Igora znają Państwo dokładnie. Igor pojawia się bardzo często w programie Motoślad, e, pojawia się jako człowiek, który testuje motocykle, testował wiele motocykli. W pewnym momencie dostał Triumpha Tigera dziewięćset i powiedział: tyś mój. E, kawałeczek nim przejechał, stwierdził, że to jest ten motocykl, który powinien być. I co ciekawe, spotkaliśmy na zlocie Triumpha, bo tu się znajdujemy, na którym ty jesteś pierwszy raz własnym Triumfem. E, kolegę, który powiedział, wiesz co, nie byłem pewny, czy ten motocykl chcę mieć, ale po twojej recenzji powiedział, to był dobry wybór.
Tak, i to są właśnie rzeczy, które naprawdę potwierdzają, że warto jest robić to, co robimy.
Tak, no bo pokazujemy ludziom motocykle. Ja kiedyś przyjąłem taką zasadę, lat temu bodajże trzy, że nie ja będę testował motocykle. Kiedyś robiłem to sam. W tej chwili zrobiłem to tak, że testujecie wy motocykle. Profesor Igor, doktor Rafał, e, niedościgły Waldemar. I to jest bardziej prawdziwe, bardziej wyraziste, dlatego też wasze opinie są według mnie bardziej e, konstruktywne, co widać na załączonym obrazku. Kolega kupił Tigera dziewięćset i już. Słuchaj, powiem tak, e, ty kupiłeś motocykl, bo masz konkretne zapędy. Ty nie jesteś człowiekiem, który lata w koło komina.
Nie, zdecydowanie. Zresztą jak się poznaliśmy, ja byłem świeżutko po podróży dookoła Polski. Byłem takim przykładem zielonego motocyklisty. To znaczy, zieloniuśki jak szczypiorek odebrałem prawo jazdy, dumny z posiadanego blankietu zacząłem szukać jakiejś maszyny. Tylko tutaj mówimy o tym nie do końca, co było wymarzone, tylko tym, co było dostępne. No bo jak kupiłem Hondę, to tak naprawdę kierowałem się przede wszystkim ceną. Wiedziałem, że to ma być motocykl do jazdy po mieście i ewentualnie tam gdzieś w trasę. Potem okazało się, że on jest do jazdy po mieście, ale w trasę absolutnie nie. No i e, zaraz po naszym materiale ja wystawiłem tę Hondę na sprzedaż. Zacząłem się rozglądać, e, szukając właściwie swojego sensu w motocyklizmie, a potem zaczęliśmy testować. I dopiero po dwóch latach testów ja odkryłem, co mi się tak naprawdę podoba i czego chcę.
Wiesz co, za chwileczkę pokażemy Państwu licznik przebiegu tego motocykla. Od kiedy to zrobiłeś?
Od maja.
Od maja. Mamy obecnie wrzesień, warto na to zerknąć, ale powiem, dlaczego też warto zerknąć. Dlatego warto zerknąć, że mamy mm, typowy przykład człowieka, który e, lubi ganiać w trasy i co najciekawsze, w kolejnych odcinkach Motośladu będziemy pokazywali e, podróż Igora z tego roku. Nie będę zdradzał tajemnicy, gdzie był, ale był daleko, nakręcił masę kilometrów, zrobił mnóstwo znakomitych materiałów i będziemy się z nimi, z Państwem dzielili. Igor przy okazji opowie o tym, gdzie fajnie, gdzie nie fajnie, jakie fajne drogi. To będzie naprawdę kompendium wiedzy na temat tych rejonów Europy, które Igor zwiedził w międzyczasie i podejrzewam, że to nie jest ostatnia taka akcja, bo przyszły rok już niedługo i pewnie start na kolejne wypady.
No i to była taka wprawka, pięć tysięcy osiemset dwadzieścia dwa kilometry, no to co to jest?
No tak, no jedna droga. Natomiast motocykl trafiony wobec ciebie w stu procentach, bo jak widzę ciebie jeżdżącego tym sprzętem, to za każdym razem mam pełną świadomość tego, że panujesz nad nim perfekcyjnie.
No nie mogę powiedzieć, że tak idealnie, perfekcyjnie do końca. Nigdy nie powinniśmy mieć tej stuprocentowej pewności, no bo wiesz, drogi są różne i zawsze mogą nas czymś zaskoczyć i musimy być gotowi. Możemy się czuć najlepszymi kierowcami na świecie, ale ta, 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 ta nie wiem, no doza niepewności tego, co znajdziemy za zakrętem, cały czas musi nam towarzyszyć, bo to nas zabija.
Kiedyś powiedziałem jednej istocie, że jeżdżąc już tam dwa lata jest ciągle głąbem. Ta osoba się na mnie obraziła. Wtedy ja powiedziałem, że ja też jeszcze jestem głąbem, mimo że jeżdżę, wstyd się przyznać ile lat. Natomiast my nigdy nie jesteśmy w stanie przewidzieć, co się zadzieje na drodze i wszyscy jesteśmy na swój sposób głąbami. I to mówię bez obrazy, błagam. Zawsze coś zdarzyć się może takiego, czego nie przewidzimy. My, każdy taki dzwon, mały szlif, cokolwiek, jest kolejną nauczką i kolejnym przykładem na to, że trzeba mieć pełną świadomość, że nie jesteśmy geniuszami, bo, bo nie jesteśmy. Nawet ci, którzy jeżdżą na kolano, robią cuda. Naprawdę zdarzają się rzeczy, których nie jesteśmy w stanie przewidzieć. To jest normalne w tej zabawie, a pamiętać trzeba o tym, że niestety mamy zero blach dookoła i trzeba uważać.
Tak, był nawet taki materiał reklamowy, to się chyba spot profesjonalnie nazywa, przygotowany przez zawodowych kierowców wyścigowych, motocyklistów, gdzie były ujęcia wypadków. No to ja mogę tylko podziękować naprawdę serdecznie. Staram się być obiektywny w tym, co robię. Zresztą wiadomo, wiecie, mili Państwo, jak wsiadam na nową maszynę, to ja jej nie znam. E, może ewentualnie gdzieś w internecie troszeczkę poczytam na jej temat, ale wszystko, co odkrywam w tym motocyklu, to jest dla mnie nowość. I e, pierwsze sto, dwieście, trzysta kilometrów pokazuje mi dokładnie to, co producent tej maszyny chce nam pokazać. Natomiast każdy kolejny kilometr odkrywa przede mną te rzeczy, które czasami producenci woleliby ukryć. I dlatego dobrze jest z jednej strony pooglądać nas i posłuchać tego, co mamy do, do, do powiedzenia na temat różnych motocykli, z drugiej strony też samemu jednak spróbować się przejechać na motocyklu przed jego zakupem.
Igorze, na zakończenie, ponieważ przy każdym teście motocykla stawiasz ocenę. Był taki motocykl, który dostał od ciebie trójkę. Natomiast jak ocenisz teraz z punktu widzenia właściciela twojego Tigera? Ile?
Pięć.
Ja właśnie profesor Igor i jego Triumph Tiger dziewięćset, jego podkreślam. Do tego wszystkiego zapraszam już teraz. W niedługim czasie pojawią się fragmenty wyprawy Igora. Naprawdę będzie się działo. Dzięki, Igor, wielkie.
Dzięki.
Sponsorem programu jest Triumph Polska. Marka A D B L, producent profesjonalnych kosmetyków samochodowych. Auta dla przyjaciół kropka p l, import pojazdów na zamówienie. Kamery Mio, nowa jakość nocnych nagrań. Sponsorem programu jest marka Indian Motorcycle. Partnerem medialnym programu jest Antyradio.